Zjednoczonych tu był, bo to oznacza, że także w skali międzynarodowej, na tym najwyższym szczeblu sprawa smoleńska istnieje. Rozmowy były krótkie, ale mogłem powiedzieć panu prezydentowi, że jeżeli po wyborach zmieni się sytuacja, a mam nadzieję, że się zmieni, to wystąpimy także do NATO o współdziałanie w dojściu do prawdy, bo ta prawda jest w tej chwili po prostu nieznana. O tym zresztą mówiłem nie tylko ja, mówiła także nasza komisja jeszcze pewnie o tym wspomnie. To jest właściwie wszystko, co mogę Państwu przekazać. Poza tym został przekazany prezydentowi taki bardzo króciutki memoriał, takie resumé tego wszystkiego, co zostało dotąd poza jakąkolwiek wątpliwością ustalone, bo wiemy, że ten przekaz, no nazwaj, nazwijmy go makowskim, jednak bardzo oddziaływuje. I to jest wszystko. Więcej będzie można zdziałać, kiedy będzie inna władza nasza.
Zaraz, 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 ale zaraz, ale zaraz, spokojnie. Pani Marta Kaczyńska, pani Marta Kaczyńska.
Przywitałam się z panem prezydentem. Zupełnie e, prywatne uprzejmości, że tak powiem. No, moim, moim celem było też przekazanie panu prezydentowi e, takiej informacji, mojej nadziei na to, że w kooperacji, we współpracy z NATO e, łatwiej uda nam się ustalić prawdę na temat katastrofy smoleńskiej, że bardzo na to liczę.
A prezydent Obama złożył państwu kondolencje, tak?
Złożył oczywiście nam kondolencje. O, no i to wszystko. To było bardzo krótkie spotkanie, ale cieszę się, że ono miało miejsce, bo tak jak powiedział też mój stryj, e, obecność pana prezydenta e, Obamy w tym miejscu, spotkanie z rodzinami e, ofiar świadczy o tym, że wbrew e, temu, co by być może wielu by chciało, sprawa katastrofy smoleńskiej cały czas istnieje i jest ważna. Jest ważna także na arenie międzynarodowej, a myślę, że to jest niezmiernie istotne dla wyjaśnienia przyczyn tego, co się wydarzyło dziesiątego kwietnia.
A czy prezydent Obama mówił coś na temat tego, co on wie na temat tej katastrofy?
A czy prezydent coś odpowiedział na państwa deklarację?
Nie mówił, kiedy mu powiedziałem o tym ewentualnym naszym zwróceniu się do NATO i podkreśliłem przy tym także, że to będzie zwrócenie się do Stanów Zjednoczonych jako głównego sojusznika, to powiedział, że są otwarci. Tyle mogę w tej sprawie powiedzieć, natomiast oczywiście na temat swojej wiedzy nie mówił absolutnie nic. Rozmowy miały charakter kurtuazyjny, prezydent był bardzo uprzejmy. Moją bratanicę niezwykle wręcz, niezwykle wręcz wysoko potraktował, bo zapytał, czy chodzi do szkoły.
Tak, zapytał, czy chodzę do szkoły jeszcze.
No dla kobiety to jest,
Dla kobiety po trzydziestce to jest komplement, także czuję się bardzo miło.
to jest bardzo miłe.
I to tyle.
Panie prezesie, a co by miał zrobić prezydent Stanów Zjednoczonych tak konkretnie, jeżeli chodzi o pomoc w wyjaśnieniu przyczyn katastrofy? Czego by pan się spodziewał, jeżeli ta władza się zmieni?
Proszę Państwa, jeżeli będą uruchomione procedury natowskie, no to różnego rodzaju zasoby informacji, które do tej pory są zamknięte, zostaną otwarte. A co jest w tych zasobach, ja nie potrafię powiedzieć.
A co to za zasoby?
Proszę Państwa, no świat jest dzisiaj bardzo dokładnie obserwowany. Nie jest wykluczone, że tam z góry w tej chwili fotografują nasze spotkanie i to jest dzisiaj zupełnie możliwe.
Nas też.
E, czyli krótko mówiąc, e, zresztą także możliwe i w Polsce, żeby było jasne, takie ośrodki są i w Polsce. E, krótko mówiąc, e, w tych zasobach może być sporo. Oczywiście nie mamy żadnych gwarancji.
A
Panie prezydencie, pan wręczył memorandum i teraz pan może powiedzieć mniej więcej, co, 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 co zawiera to memorandum.
Właśnie, co tam się Co tam było?
Powtarzam, to jest podsumowanie tego, co wiemy na pewno. Przy czym oczywiście nie zajmowaliśmy się sprawami wewnątrzpolskimi, bo mamy tą zasadę, żeby nasze brudy prać tutaj we własnym domu. E, tylko tym wszystkim, co jest związane z lotem już po przekroczeniu granicy e, Rzeczypospolitej Polskiej. No i tam te kolejne punkty tego, co było uczynione i czego nie uczyniono, chociaż powinno się to uczynić, zostały wymienione. No, jest jasne.
Co tam jest, co uczyniono, a co nie uczyniono?
Tak. Na przykład przede wszystkim nie uczyniono tego, żeby zakazać lądowania, chociaż w świetle także rosyjskiego prawa było to bezwzględnie obowiązkowe.
panie prezesie, jakie jest państwa takie...
Eee, była decyzja, żeby sprowadzać do stu metrów, et cetera.
Ostatnie, bardzo
Jakie jest państwa...
Ale tam
pro...
Jak,
jest, ale tam jest bardzo wiele.
Bardzo proszę o ostatnie pytanie ze względu na to, że warunki są dość trudne.
jakie jest państwa wrażenie takie... Wrażenie na temat takie prywatne? Mieli państwo okazję być blisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jakie on jest? Jakie wrażenie państwa jest?
No nie wiem, może tutaj najpierw.
Dobrze, moje wrażenie. Moje wrażenie jest takie, że jest sympatyczna, bezpośrednia osoba.
Mhm.
Cóż mogę więcej powiedzieć, rozmowa trwała myślę, że kilkadziesiąt sekund co najwyżej, ale, ale takie pierwsze wrażenie jest bardzo sympatyczne.
Przystojny prezydent jest?
Tak, już jest przystojnym mężczyzną.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Otóż co do urody nie będę się wypowiadał, natomiast jeżeli chodzi o to, że jest człowiekiem takim na pierwszy rzut oka sympatycznym, całkowicie się zgadzam.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.
Musimy się przedostać.
Dziękujemy.